Starają się przekonać osoby dojrzałe, że niezależnie od wieku mogą się rozwijać, poznawać ludzi i aktywnie spędzać czas. Młodzi Inaczej z Akademii Seniora w Szczecinie odwiedzili podopiecznych domu Senior Plus. 4 listopada grupa teatralno-kabaretowa postanowiła dać starszym mieszkańcom trochę radości i śmiechu. Akademia Seniora w Szczecinie to największa organizacja pozarządowa utworzona w 2008 roku, skupiająca wokół siebie osoby młode duchem. Tego dnia seniorzy z Polic obejrzeli przedstawienie Miś, czyli Mądrze i Śmiesznie w reżyserii aktora Teatru Polskiego Adama Dzieciniaka.
Wiedziałem, wiedziałem.
Co pan wiedział?
Że będzie podryw z pani strony.
Co takiego?
Co się pani tak wpatruje?
Staramy się dostosować do potrzeb i możliwości naszych uczestników, naszych seniorów, w związku z czym zapraszamy do nas różnych gości. Mamy teraz taki program Gość w dom. Czasem jest to pan radny, który przychodzi czytać seniorom. Czasem są to panie chórzystki z chóru Magnolia. Dziś gościmy teatr.
Senior Plus to placówka wsparcia dla osób powyżej 60 roku życia z czterech gmin powiatu, która oferuje dzienny pobyt i usługi opiekuńcze, ale także edukacyjne, kulturalne i rekreacyjne.
W ramach zajęć terapeutycznych seniorzy korzystający z usług Dziennego Domu Senior Plus mogą wykonywać różne prace plastyczne, manualne, różnymi technikami. Teraz jesień mamy na tapecie, więc wszystkie dekoracje związane są z tą porą roku.
Obecnie z oferty domu korzystają 24 osoby i nadal są wolne miejsca.
Miejsc jest 30, także zapraszamy, bo są jeszcze wolne. Odbieramy wiele telefonów, wiele rodzin przychodzi tutaj do naszego domu zobaczyć, jak wygląda ta nasza działalność, ale miejsca nadal są wolne.
Dzienny Dom Senior Plus prowadzi Szczecińskie Stowarzyszenie Złoty Wiek na zlecenie powiatu polickiego.
Funkcjonujemy 10. rok. Od 2016 roku nie zdarzyła nam się rezygnacja z innego powodu, jak tylko z powodu choroby albo sporej niepełnosprawności wymagającej już innej formy wsparcia.
Po sąsiedzku ta sama organizacja prowadzi Dom Pomocy Społecznej, który świadczy całodobową opiekę nad osobami w potrzebie.